Po dwóch miesiącach przerwy wracamy do rywalizacji. E, Rajd szutrowy, rajd, który bardzo lubię, rajd Akropolu, rajd Bogów. E, To tutaj stąd wyjeżdżaliśmy jako mistrzowie Europy. E, Tutaj e, rywalizowaliśmy i w Mistrzostwach Europy, i w Mistrzostwach Świata. E, Tutaj e, panują wysokie temperatury, tutaj mamy mnóstwo kamieni, głazów na drodze, e, których czasami nie jesteśmy w stanie ominąć, więc e, to ten rajd jest nazywany czasami taką jedną wielką loterią, e, ale uwielbiam tu wracać. E, Na pewno tanio skóry nie sprzedamy, będzie bardzo gorąco, e, już to wiemy. Pogoda może być e, też nieprzewidywalna. E, W ubiegłym roku ścigaliśmy się też po błotnistych trasach. E, Trudne jest zapoznanie z trasą, ponieważ e, przejeżdżamy mnóstwo kilometrów e, każdego dnia. Mamy aż trzy dni zapoznania z trasą. E, Przejeżdżamy przez te odcinki dwukrotnie, ale to są bardzo górzyste e, tereny, więc e, no, zmęczeni pewnie będziemy już e, przed rajdem. Jest mało snu, e, rajd jest rozciągnięty, natomiast e, patrzę e, z uśmiechem w przyszłość i na pewno e, postaramy się e, pojechać szybko, sprawnie e, i cieszyć się jazdą.